Że naukowiec dzisiaj zamiast odkrywać prawdę, czy stać się bojownikiem prawdy, czy stać się krzewicielem prawdy, jak nawet nie jest w stanie pracować na tych trzech obszarach, to jeszcze Florian Znaniecki mówi o trzech. Systematyk, przyczynow-, przyczynkowiec, prawda, eklektyk czy historyk kultury. Więc niech się zajmie porządkowaniem tych różnych dokumentów, tych różnych dzieł, niech dokonuje pewnej analizy, niech dokonuje pewnej syntezy, natomiast niech nie tworzy świadomego, umyślnego badziewia transkulturowego, którego efektem jest dzisiaj traktowanie prawa tak samo jak ręcznika kolorowego czy mleka na sprzedaż, jako dobra i towaru, którego wartością jest użyteczność, pragmatyzm, utylitarność, jako byt rozumiany w kategoriach tylko rzeczowych, świata rzeczowego. Proszę Państwa, i druga myśl, którą chciałbym tutaj, na którą chciałbym zwrócić uwagę, że naukowcy, pracownicy nauki stali się żołnierzami krzewienia nieprawdy, nieprawdziwości poznawczej. Jak gdyby uciekają przed szkołą antyczną, przed szkołą Sokratesa i Arystotelesa, która powinna dzisiaj mocno tworzyć tak zwaną immoralność społeczną w zakresie czystości, otwartości, obiektywizmu i powszechnego. W miejsce tych wszystkich dymensji, jako okoliczności i właściwości, wchodzi interes, gra interesów, wchodzi kapitał, wchodzi element y, przepływów finansowych i wchodzi dzisiaj najbardziej użyteczne pojęcie w kategoriach rozumu, czyli logos. Widzieliśmy miliardera na dożynkach wyboru prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki, który potrafił co? Skakać na scenie. Jedyną jego umiejętnością były skoki i ruchy rąk, które także wskazywały nawiązanie do pewnych działań faszystowskich.